Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w związku ze sprawą pana Andrzeja Pochylskiego, który został aresztowany. Oto i on. Proszę się przedstawić.
Witam Państwa, nazywam się Andrzej Pochylski, zostałem aresztowany pod zarzutem próby zabójstwa prezydenta miasta Tadeusza Truskolaskiego.
Białegostoku. Jak to było z tą sprawą? Proszę opowiedzieć dla całej Polski, bo będzie nas oglądała cała Polska, nowy ekran, wiele portali internetowych, społecznościowych. Pan jako działacz narodowy, patriotyczny, propolski, w trzeciej RP ma takie problemy, że nazywano pana w Gazecie Wyborczej terrorystą, człowiekiem szalonym. W jakich my czasach żyjemy? Proszę opowiedzieć o tej całej sytuacji.
O godzinie 7:40 zostałem wzbudzony
Którego dnia? Data też jest ważna.
14 grudnia. O godzinie 7:40 zostałem wzbudzony głośnymi stukami w drzwi. Ubrałem się i otworzyłem i ku memu zaskoczeniu zobaczyłem cały pluton policji uzbrojonej od stóp
Do głów.
po głowę, po zęby właściwie. I musiałem ich wpuścić do mieszkania. Nie poinformowali mnie na samym początku, o co chodzi, tylko zaczęli przeszukiwać mieszkanie. Nie poinformowali mnie, że chodzi o przygotowanie zabójstwa prezydenta miasta Tadeusza Truskolaskiego, tylko poinformowali mnie, że będą poszukiwać broni, amunicji i bomb. Więc musiałem udostępnić im wszystkie pomieszczenia. W tym czasie ubrałem się. No i rozpoczęło się przeszukanie.
Proszę. No, co było dalej? Ile to trwało? Proszę powiedzieć.
No to wszystko trwało u mnie w mieszkaniu około 2 godzin. Dojechał później pies Rambo, który wąchał wszystko w mieszkaniu.
Pies policyjny, bo...
Pies policyjny nic nie znalazł i później zostałem poinformowany, że jedziemy na Komendę Miejską Policji.
Tak.
No i tam udaliśmy się na Komendę Miejską Policji. Zamknąłem tylko jeszcze mieszkanie i pojechaliśmy na Komendę Miejską Policji w Białymstoku na ulicy Bema.
Gdzie było jakieś przesłuchanie? Co tam było na tej policji?
Na Komendzie Miejskiej na Policji Bema poinformowano mnie o pierwszym zarzucie.
W momencie.
Pierwszy zarzut brzmiał, że przygotowuję zamach bombowy. Dosłownie to było sformułowane, że zamierzam zniszczyć Tadeusza Truskolaskiego przy pomocy bomby, którą sam skonstruuję. Oczywiście zaprzeczyłem temu, powiedziałem, że się nie przyznaję, że nie mam takiego zamiaru.
Później poinformowano mnie, że poczekam jakiś czas, 2 godziny w areszcie, zanim oni sprawdzą komputery. I
Właśnie. Co zabrano z pana mieszkania?
zabrano komputer, notes, pendrive i sporą ilość płyt CD oraz jakieś wydruki.
Czy ma pan na to dokument?
Zostawiono mi dokument, w tej chwili nie mam go w mieszkaniu, jest u adwokata.
Rozumiem. I rozumiem, że cały czas te rzeczy są w dyspozycji policji.
Tak, wszystkie te rzeczy zatrzymane są w dyspozycji policji.
Następnie, no jak pan do tego aresztu, proszę się, prawda, wypowiedzieć na ten temat, co z telefonami też?
Telefony też.
Bo ja dzwonię do ciebie, Andrzej, dzwonię do teraz i nie mogę się dodzwonić i okazuje, że jesteś odcięty od świata.
Tak,
Trzy chyba telefony, wszystkie zabrane, tak?
zapomniałem dodać, że właśnie wszystkie telefony zostały też zabrane, zarekwirowane w celu tej sprawy.
Zarekwirowane w celu tej sprawy. No i co dalej się działo? Co dalej się, jakie losy były?
No dalej minęły 2 godziny i pozostałem w areszcie po 2 godzinach. Zjadłem w areszcie kolację. Przespałem się całą noc, bo
Dobra była chociaż?
bardzo słabo karmią, bo to jest mortadela i suchy chleb bez masła.
No słuchajcie, internauci.
I herbatka taka, można powiedzieć, bryzgała jakaś.
Co?
Do następnego dnia. Następnego dnia były następne przesłuchania i
A gdzie był nocleg?
nocleg był w słynnym areszcie na ulicy Bema, nazywanym w Białymstoku potocznie dołkiem, bo człowiek spędzając tam czas po prostu wpada w dołek psychiczny.
Zapytam się. Psychiczny. To te słynne carskie jeszcze więzienie jest. Budynki jeszcze z czasów cara.
Nie, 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 to jest areszt...
To nie Kopernika? To nie ten areszt śledczy?
Nie, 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 to dołek. To jest specjalny areszt tymczasowy.
Jeszcze inaczej. Aha.
Do 24 godzin tam przetrzymują.
Rozumiem.
I później z tego aresztu oczywiście udaliśmy się po przesłuchaniach na komendzie miejskiej na Bema, udaliśmy się na następne przesłuchania do prokuratury rejonowej na Mickiewicza 103, a stamtąd znowu udałem się do aresztu w prokuraturze, gdzie odbyło się posiedzenie sądu i orzeczono tymczasowy areszt na 2 miesiące do 14 lutego 2013 roku.
No proszę. I co dalej? Co dalej było? Jak był następny dzień? Też za kratami.
Tak, Po orzeczeniu aresztu tymczasowego spakowano mnie z prokuratury rejonowej i udaliśmy się do aresztu szpitalnego w miejscowości Choroszcz. W szpitalu w Choroszczy.
Czyli ktoś zasugerował, że należy pana, ciebie, Andrzeju, wysłać na jakąś obserwację. Poinformowano cię, dlaczego tam jedziesz? Nie poinformowano? Jak to było?
Poinformowano mnie, że udamy się do szpitala, że zostaję aresztowany na 2 miesiące, tak jak powiedziałem, do 14 lutego. I czy się przyznaję, czy się nie przyznaję do postawionego mi zarzutu. Powiedziałem dla sądu, że nie przyznaję się do postawionego mi zarzutu.
A była rozprawa jakaś? Był sąd?
Tak, była krótka rozprawa dotycząca tymczasowego aresztowania, bo mogą mnie zatrzymać na 48 godzin i zatrzymano mnie na 48 godzin bez wyroku sądu, bo to tak jest w prawie, do 48 godzin.
Aha.
Później rozprawa o tymczasowe aresztowanie i sąd orzekł, tak jak powiedziałem, na 2 miesiące i orzeczono, że
Pomimo tego, że nie przyznałeś się, a jakie były dowody z sądu? Czym się sąd kierował w sprawie, prawda?
ja nie miałem dostępu do dowodów, dlatego że śledztwo, dochodzenie nie było jeszcze zakończone, ale z tego, co się zorientowałem na przesłuchaniach, bo odmówiłem składania wyjaśnień, tylko powiedziałem, że odpowiem na niektóre pytania.
Mhm. I jakie to były pytania?
Pytania były, czy znam prezydenta Truskolaskiego, stwierdziłem, że znam, gdzie mieszka, czy planowałem na niego zamach, czy gromadziłem jakieś materiały, żeby jego...
Mhm. Takie podstawowe, banalne pytania.
Banalne pytania, ale nie zadano mi pytania, na jakiej podstawie w ogóle dochodzenie się rozpoczęło.
No właśnie. Nie dowiedziałeś się.
Tego jakoś mi nie powiedziano.
Nie powiedziano. Czyli byłeś zastraszony i niepoinformowany dobrze. No i dalej. Co dalej się dzieje? I uwaga, gdzie była ta rozprawa? W jakim budynku?
Tak jak powiedziałem, prokuratura rejonowa, Białystok, ulica Mickiewicza 103 i tam od razu, kiedy sąd orzecze tymczasowe aresztowanie,
Czyli w sądzie tym głównym, największym, co ja miałem sprawę o antysemityzm w tej fortecy dużej, tak?
w Białymstoku. Tak, to jest centrum, naprzeciwko lotniska w Białymstoku.
Naprzeciwko lotniska. Rozumiem. Czyli troszeczkę powozili ciebie tymi autami.
Tak, z Komendy Miejskiej przez całe miasto na kraniec miasta.
No dobrze i I co myślałeś w tych momentach? Wozili cię, jakie miałeś przeczucia? Czy myślałeś o swoich kolegach, którzy na wolności działają?
To znaczy ja...
Czy świat tobie się zawalił? Czy załamałeś się? Jak to było?
No, jak wpada cała brygada policjantów z nakazem przeszukania i człowiek nie wie, o co chodzi.
Mieli broń, tak?
Tak, to są tak zwane kamizelki taktyczne do działań.
Ale w kominiarkach?
Nie, ta część, ale byli uzbrojeni, to pistolety, te granaty hukowe i tak dalej.
Nie. Aha. Mhm.
Potem pies. Jak wpada cała brygada uzbrojonych ludzi,
To robi wrażenie.
robi wrażenie, ale przede wszystkim człowiek się zastanawia, o co chodzi, bo nic takiego w mieszkaniu nie miałem i zastanawiałem się, o co chodzi, ale mimo wszystko to strach człowieka ogarnia, ponieważ nie wie, o co chodzi. To jest właśnie najgorsze.
No właśnie, no tak. A potem jak już te dni mijały, było po rozprawie, wyrok na 2 miesiące, co wtedy, jakie myśli dopadają człowieka?
No to człowiek wtedy z urywków tego, co mówią między sobą policjanci, bo to najczęściej tak jest, oni nie ujawniają akt sprawy, ale z urywków, jak między sobą rozmawiają, składa człowiek sobie tą całość, o co chodzi. Bo jeżeli jest się aresztowanym, to oni nie informują, na jakiej podstawie i tak dalej, jakie mają dowody, tego nie mówią, tylko stawiają zarzut, artykuł taki i taki i jazda na całego, wykonują swoje czynności, ale nie informują, na jakiej podstawie, co ja zrobiłem. Jakiś świadek, coś, coś i człowiek nie wie, o co chodzi i tylko z urywków rozmów między policjantami zaczyna się zastanawiać, sklejać całość.
Mhm. Rozumiem. Czyli jednym słowem, czułeś się cały czas niedoinformowany i prawda, aresztowany i niedoinformowany totalnie. Mogłeś liczyć sam na swoje domysły.
Tak, ja nic nie zrobiłem, od tego trzeba zacząć. Do niczego też się nie mogłem przyznać, nawet gdybym chciał, to nie mógłbym się przyznać, bo nic nie zrobiłem. I zastanawiałem się, na jakiej podstawie policja zrobiła rewizję i skąd to w ogóle się wzięło, to całe zamieszanie.
Ale myślę, że masz dostęp do akt, wiesz, jacy ludzie w tym uczestniczyli, jakie decyzje kto podejmował i możesz tych ludzi po prostu już no, poznać, prawda? Wiedzieć, że na co ich stać i jak oni działają, tak?
Tak, kiedy nie znaleziono u mnie w domu ani broni, ani materiałów wybuchowych, ani amunicji, które by świadczyły, że mam przeprowadzić zamach, wtedy zmieniono dla mnie zarzut, że groziłem dla Tadeusza Truskolaskiego śmiercią.
Tak.
Na początku, że chciałem go zabić i w tym celu przygotowywałem zamach i bombę, a potem zmieniono zarzut, że mu groziłem. Przez trzecią osobę.
Czyli
Nie osobiście, tylko przez trzecią osobę, czyli to jest pomówienie.
pomówienie właśnie.
Dobrze. Pan Andrzeju, razem działaliśmy w Komitecie Podlasie XXI wieku. Taki sojusz. Wiem, że pan jest czynnym działaczem opcji społecznej, która zajmuje się patrzeniem na ręce dla władzy tu lokalnej, czyli w tym momencie dla pana Truskolaskiego.
Tak.
Być może to go zmobilizowałoby panu dokuczyć. Nie sądzi pan?
Zgadzam się z tym. Chcę tylko dodać, że
Prezydent miasta, prawie, no ile Białystok ma mieszkańców?
300 tysięcy.
300 tysięcy atakuje opozycjonistę. Dla mnie to tak wygląda. Gazeta Wyborcza non-stop rzuca to na pierwszą stronę. Czy ta działalność właśnie nie odczuwa pan, że jest to polityczny atak?
Jest to polityczny atak, tylko chciałbym jeszcze tutaj dodać, że żaden zamach na prezydenta miasta Truskolaskiego przeze mnie nie był przygotowywany i nie będzie przygotowywany. I chcę jeszcze dodać, że mimo że to jest prezydent zły, to dla opozycji jest to dobra sytuacja, ponieważ ma kogo krytykować i z kim walczyć. Dlatego taki prezydent, wbrew pozorom, to nie jest prezydent dla nas do likwidacji, tylko do walki słownej. To jest dla nas, można powiedzieć, dar, bo gdybyśmy mieli prezydenta idealnego, który zapewniłby ludziom miejsca pracy, możliwość handlu w Białymstoku, to nie mielibyśmy kogo krytykować, a prezydent Truskolaski działa przeciwko miastu i nikt nie chciał go w Białymstoku z opozycji zabijać.
Po prostu mamy argumenty większe niż bomba.
Tak, my otwieramy...
Większe i skuteczniejsze.
Tak, ja interesuję się historią i jeszcze nigdy nie słyszałem, żeby w jakiejkolwiek historii i jakimkolwiek kraju zabito prezydenta miasta. Prezydenta kraju zgodzę się, ale prezydenta miasta nie słyszałem.
Jaki prezydent, taki zamach. Dziękujemy bardzo.
Może jeszcze tutaj zapytaj pana Andrzeja o szkalowanie w gazetach.
A szkalowanie?
I mamy tu 2 minuty jeszcze tylko mamy.
Dobrze. W ogóle, Andrzeju, ty siedziałeś za kratami, a my tutaj obserwowaliśmy rozwój sytuacji. Gazeta Wyborcza oraz Kurier Poranny bardzo szkalował, przedstawił cię w bardzo krzywym świetle, jako osobę w ogóle do kasacji, prawda? Czy jakieś będą może sprawę im za pomówienie założyć? No nie wiem. Ja na przykład Pochwalę się, zrobiłem konferencję prasową, gdzie powiedziałem, że nie zgadzamy się na oczernianie opozycjonistów w naszym mieście po prostu i kazałem dla pana prezydenta przeprosić słownie w gazetach, w mediach. No, prawda, jeżeli nie ma podstaw, to nie wolno kogoś oskarżać, prawda? Ani szkalować bezkarnie człowieka, bo dorysowywanie twarzy no, nie służy dobrym zwyczajom polityki.
Sprawa będzie robiona sądowa dla donosiciela, który złożył fałszywe doniesienie i fałszywe oskarżenie przeciwko mnie. Będzie robiona sprawa sądowa. Przeciwko gazetom sprawy
Ciężej, prawda?
na razie przydałoby się, ale nie jestem...
A przydałoby się, przydałoby się. Może zaapeluj do jakiegoś prawnika z Polski.
Koniec baterii, także.
No dobrze, dziękujemy.
Także przerwało.
Nie, nie przerwało.
Aha.
To nie przerwało. Zaapeluj do prawnika jakiegoś w Polsce. Może ktoś by się podjął wytoczeniu procesu dla działacza przez działacza narodowego dla gazet. Dla gazet.
Mnie satysfakcjonowałoby, gdyby gazeta Kurier Poranny umieściła moje sprostowanie na pierwszej stronie, ewentualnie na drugiej stronie, z moją wypowiedzią, ponieważ w Białymstoku dziennikarze, podobnie jak w całej Polsce, to jest bydło pracujące za obrok, czyli za jedzenie, za liniówkę.
No właśnie.
I chcę zwrócić uwagę, że pierwszy premier Rzeczypospolitej Polskiej po upadku komunizmu, Tadeusz Mazowiecki, był człowiekiem tak zwanej komuny, czyli ludzi przysłanych tutaj, współpracujących z policją polityczną. I takich mamy dziennikarzy, jakich...
Tego skutki odczuwamy do dzisiaj.
Tak, werbowanie dziennikarzy do polityki i odwrotnie, zajmowanie się dziennikarzy w Polsce polityką, to jest po prostu zbydlęcenie człowieka.
Krecia robota.
Tak, i mnie by satysfakcjonowało, bo wiem, że Kurier Poranny bluzga w każdym temacie. Kościół bluzga, każdego człowieka bluzga. Po prostu, żeby osoba, która jest pomawiana przez gazety, miała możliwość zamieszczenia swojego sprostowania w danej sprawie. Konkretnie, faktycznie, jak wyglądała sytuacja. A sytuacja była prosta. Zostałem pomówiony, policja nie wykonała do końca swoich czynności prawidłowo, ponieważ powinna to w całkiem innej formie sprawdzić, a nie od razu represjonować mnie tymczasowym aresztowaniem na podstawie pomówienia człowieka, który jest psychicznie chory, bo doniesienie złożył Prezydent, w nawiasie, Krzysztof Kononowicz, który współpracował z drugim prezydentem, Tadeuszem Truskolaskim.
Mhm.
I czy to była współpraca umówiona, czy też wykorzystanie sytuacji, to jest jeden wielki znak zapytania, ale jeden i drugi prezydent w tej sytuacji robili wszystko, żeby nie było niczego, żeby nie było po prostu mnie jako działacza politycznego, bo ujawniamy afery w tym mieście. Policja nie może się zająć prezydentem naszego miasta, ale zajmuje się opozycją. No niestety taka jest sytuacja.
No to mamy rewelacyjną wiadomość. Pozdrawiamy wszystkich internautów. Dziękujemy.